Wielu z Was zadaje pytania, jakie napoje powinniśmy przyjmować w ramach jednostek treningowych. Ciężko jest tak naprawdę na to pytanie odpowiedzieć, bo wiele czynników jest uzależnionych tutaj i rodzajem treningu, dietą oraz warunkami atmosferycznymi. W większości przypadków mamy do czynienia z sytuacją, gdy pijemy po prostu wodę o niskim stopniu mineralizacji. Taka woda mogłaby być całkiem niezłym źródłem, jeżeli nie mamy wzmożonej potliwości, a temperatura i wilgotność też nie jest zbyt wysoka. W przypadku, gdy warunki atmosferyczne są cięższe, a nasza jednostka treningowa wykracza zdecydowanie ponad 30 czy też 45 minut, fajnym pomysłem jest zastosowanie napojów izotonicznych, które oprócz wody wnoszą niewielki ładunek glukozy, zazwyczaj około 4 do 6 gramów na każde 100 ml płynu oraz zestaw soli mineralnych, jak sód, potas, chlorki, magnez, wapń oraz inne śladowe pierwiastki. Mimo wszystko w tym przypadku wiele z tych produktów ma w sobie dodatek czy to substancji koloryzujących, sztucznych dodatków smakowych, które raczej powinniśmy minimalizować, bo ich długotrwały wpływ na nasz organizm nie jest do końca zbawienny. W zasadzie mamy świetny prezent od natury. Jest to standardowa woda kokosowa. Woda kokosowa, którą możecie kupić albo w formie sproszkowanego koncentratu, albo też standardową wodę kokosową do kupienia w butelce szklanej lub też w puszce. Pamiętajcie, że ze względu na to, że szkło nie wchodzi w żadne interakcje chemiczne poza kwasem fluorowodorowym, którego raczej nie pijemy, warto byłoby wybierać produkt, który będzie właśnie w opakowaniu szklanym. W przypadku, gdy mamy ekstremalnie krótkie jednostki treningowe, typu robimy sobie kilka minut interwałów lub też robimy sobie tabatę, w zasadzie zwykła, poczciwa woda będzie wszystkim, czego potrzebujemy. Pod warunkiem oczywiście, że na co dzień zachowujemy odpowiedni poziom elektrolitów, nie brakuje nam sodu, potasu, magnezu, wapnia oraz innych kluczowych pierwiastków, bez których nie możemy się obejść. Pozdrawiam.